Cześć! Dziś przede wszystkim powtórzymy sobie na spokojnie wszystkie zagadnienia z ostatnich pięciu odcinków, a także potworzymy jakieś proste zdania, które je wykorzystują. Ja jestem Szymon, kanał Języki Proste, zapraszam. Stworzę proste zdanie. Il est là. Bardzo krótkie, co ono znaczy? Znaczy on jest tutaj. No i jest to proste zdanie oznajmujące, ale mogę też zadać pytanie w ten sposób. Jeśli dam na końcu znak pytający, mógłbym powiedzieć il est là, ale można zrobić to nieco ładniej. Można ładniej zadać pytanie. Pamiętacie, jak zadać pytanie w sposób bardziej uprzejmy? Wystarczyło, że zamienimy miejscami osobę i czasownik. Będzie to brzmiało est-il là? Pomiędzy nie dajemy jeszcze łącznik i akurat w tym wypadku literka T przejdzie dalej. Powiemy est-il là? Spróbujmy podać więcej przykładów tego zagadnienia. Na przykład tu viens de i coś tam moglibyśmy wstawić. Co znaczyła ta konstrukcja? Z tym słowem tworzyliśmy takie konstrukcje, które znaczyły ty pochodzisz z. I tak sobie możemy to przetłumaczyć tutaj. A jakbyście zadali pytanie skąd pochodzisz, tam też ładnie użyć inwersji. Tutaj przyda nam się takie słówko skąd. Brzmiało ono d'où i zamienimy teraz miejscami osobę z czynnością, jaką wykonuje. A więc d'où viens-tu? Skąd pochodzisz? A gdy mowa właśnie o pochodzeniu, ten czasownik jest nam niezbędny. Powtórzmy go. Wyglądał on następująco. Venir i dawaliśmy tam zawsze de, kiedy chcieliśmy powiedzieć pochodzę z. Jest to czasownik nieregularny, więc warto sobie powtórzyć jego odmianę. Spróbujcie razem ze mną. Je viens. Tu viens. Il, elle vient. Tam się zmienia tylko literka. Nous venons. Vous venez. Il, elle viennent. To jest wyjątkowa sytuacja, na tę osobę uważajcie. Pamiętacie? Kiedy zobaczycie w czasowniku, zawsze to będzie trzecia osoba od liczby mnogiej, końcówkę E N T, nigdy jej nie czytamy. Il, elle viennent. Mamy tam dwie literki N po to, aby właśnie w ten sposób to wymówić. Gdyby tam była jedna litera, wymówilibyśmy to trochę inaczej. To wynika właśnie z fonetyki. No i stwórzmy jeszcze jakieś proste zdania. Właśnie pochodzę z na przykład Polski. Je viens de Pologne. Od razu wstawiamy nazwę kraju. Jak powiecie, on pochodzi z Francji? Il vient de France. Bardzo łatwe. Możemy tam wstawić jakąkolwiek nazwę państwa. I kiedy mówiliśmy o tym, że skądś pochodzimy, skądś przybywamy, możemy też powiedzieć o tym, że dokądś zmierzamy. Powtórzmy też to. Ten czasownik był niezwykle ważny. Brzmiał on aller, czyli iść, ale także jechać. To jest ogólny czasownik ruchu. Jeśli znacie angielski, dużo wam podpowie to, że jest to pewnego rodzaju odpowiednik angielskiego czasownika go.
Odmieńmy go razem. Je vais, tu vas, il, elle va. Nous allons, vous allez, ils, elles vont. Uwaga na ostatnią osobę, ona też jest specyficzna. Il, elle vont. I tak samo jak w przypadku poprzedniego czasownika, i tutaj stwórzmy jakieś zdania, aby go poćwiczyć. Dokąd mogliśmy się udać? Mogliśmy się udać do jakiegoś miejsca. Weźmy słowo la piscine. Oznacza to basen. Jak powiedzieć jadę, idę na basen? Je vais à la piscine. Po prostu wstawialiśmy tutaj przyimek a, kiedy chodziło o jakieś miejsca. Uwaga, jeśli to słowo, do którego zmierzam, byłoby w rodzaju męskim lub w liczbie mnogiej, ten przyimek a połączyłby się z rodzajnikiem le, le. Więcej o tym mówiłem w odpowiednim filmie, link teraz do niego wyświetla się w rogu. Jeśli chcecie to sobie odświeżyć, to zapraszam. A teraz powiedzmy o tym, jak mówiliśmy, kiedy zmierzaliśmy do jakiegoś miasta. Na przykład jadę do Paryża, je vais à Paris, a więc również będzie to po prostu przyimek a. Jak widzicie, zdarza się to całkiem często, ale nie zawsze, bo była jeszcze taka sytuacja, że mogliśmy zmierzać do jakiegoś kraju. I co wtedy? Jak powiedzieć jadę do Francji? Je vais en France. Gdy mówimy o państwach, niemal zawsze użyjemy przyimka en. Jeśli dobrze Wam się ze mną powtarza, bardzo będzie miło, jeśli zostawicie ocenę pozytywną pod tym filmem. A teraz przejdźmy dalej. O czym mówiliśmy jeszcze? Mówiliśmy także o tak zwanych czasownikach zwrotnych. Po polsku to po prostu takie czasowniki, w których pojawia się się, taki zwrot do tego, kto wypowiada. Na przykład myję się, to znaczy siebie samego. We francuskim było to troszkę trudniejsze, bowiem to słówko, które odpowiada polskiemu się, zmienia się wraz z osobą. Do przykładu użyjmy jakiegoś łatwego czasownika, na przykład se coucher, a więc kłaść się. Tak jak po polsku mamy tamto się. Jak widzicie, jest to czasownik w pełni regularny, kończy się na E R, ale jest, no właśnie, zwrotny. A więc jak to odmienialiśmy? Gdyby nie ten zwrot, powiedzielibyśmy po prostu je couche, czyli kładę, ale my chcemy kłaść się i musimy to słówko się zmienić, dopasować do tej osoby, która się wypowiada. A więc je me couche, ale tu, ty couche. Czyli tak jakby ja kładę mnie, a ty kładziesz ciebie. Tak możemy sobie to uprościć, żebyśmy, żeby było nam łatwiej zrozumieć, o co tu w ogóle chodzi. Kiedy mamy trzecią osobę, to się nie zmieni. Il se couche, elle se couche, czyli on, ona kładzie, no właśnie, siebie. Nie zmieniamy wtedy tej formy, względem tej formy nieodmienionej. A jak robiliśmy to w liczbie mnogiej? Bardzo łatwo, po prostu powtarzaliśmy tę osobę. Nous nous couchons, vous vous couchez. Oraz w trzeciej osobie nie zmieniało się to względem liczby pojedynczej. Il, elle, se couche. Pamiętacie, E N T nie czytamy. I być może niektórzy z Was trafnie zauważą, że te formy trzeciej osoby, liczby pojedynczej oraz mnogiej brzmią dokładnie tak samo. Kiedy powiem il se couche, to ciężko tam usłyszeć jakąkolwiek różnicę. No cóż, tak po prostu już jest. Nic na to nie poradzimy.
Pamiętajcie, że te czasowniki zwrotne zmieniamy nawet wtedy, kiedy ich nie odmieniamy. Zawsze dopasujemy je do osoby. Gdybym na przykład chciał powiedzieć muszę się położyć, to powiem je dois me coucher. Czyli nawet jeśli nie odmieniam tego słowa właściwego kłaść się, tylko na przykład tutaj słowo musieć, to i tak muszę dopasować je do tej osoby, czyli do mnie. Muszę tak jakby położyć mnie. No dobrze, a teraz odmieńmy jeszcze jakiś czasownik, bo dobrze nam to idzie. Odmieńmy jeszcze jeden czasownik nieregularny, bardzo ważny. Nie czasownik być, to już robiliśmy niejednokrotnie, natomiast czasownik mieć. On jest niezwykle ważny. Wyglądał on tak. Avoir. Spróbujcie odmienić to razem ze mną. Je, tu as, il, elle a. Nous avons, vous avez, ils, elles ont. I uwaga, w pierwszej osobie to ż skróci się do samej literki J i do apostrofu. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ mamy do czynienia z samogłoską. Wtedy pamiętacie niektóre słówka, tak jak właśnie słowo ż, skracały się. Zwróćcie jeszcze uwagę na ostatnią osobę. Ważne jest, aby przeczytać to ils ont, elles ont. Dlaczego z? Ponieważ literka S, przechodząc do kolejnego słowa, zdobywa to brzmienie Z. Dlaczego jest to niezwykle ważne? Bo gdybyśmy przeczytali to przez S, il, elles sont, to uzyskamy znaczenie oni, one są. Gdybyśmy chcieli stworzyć jakieś zdania, nie ma problemu. Możemy powiedzieć, że un frère, mam brata. Możemy powiedzieć, że la voiture, mam samochód, jakiś konkretny samochód. Taki, o którym na przykład była już mowa i każdy się domyśli, o który chodzi. Albo nawet, że de la chance. O co chodzi? Są takie słówka, przed którymi tak po prostu jest, daje się d. La chance oznacza szczęście. I gdybym powiedział, że la chance, to tak jakbym miał całe szczęście świata. A tutaj chodzi o to, że mam trochę szczęścia. Łatwiej to widać na przykładach pożywienia. Po polsku mogę powiedzieć nalej mi wody, a nie wodę. Nie mam na myśli całej wody na świecie, tylko trochę wody. A więc po czasowniku avoir dajemy różne rzeczy, nic nas tutaj nie hamuje. I mówię o tym czasowniku również po to, aby przypomnieć coś z nim związanego, a mianowicie pytanie o wiek i podawanie go. Pytanie o wiek może wyglądało nieco bardziej skomplikowanie niż jego odpowiedź. Mianowicie nie pytaliśmy, ile masz lat, tak jak w naszym języku, a dosłownie, który masz wiek. Słowo który, jaki brzmiało quel. Więc pytaliśmy quel âge as-tu? Jeszcze mała ciekawostka, dlaczego przed słowem âge nie ma żadnego rodzajnika, na przykład un albo le? Chodzi o to, że to słówko quel sprawia, że już nie musimy używać rodzajnika, bo to słowo nam już wskazuje rodzaj. Ten rodzajnik siedzi tak jakby w tym słowie quel. Quel âge as-tu? I odpowiadamy po prostu, że, no i na przykład dix-sept ans. W tym wypadku siedemnaście lat, tak można powiedzieć.
I jeśli chodzi o to słówko quel, też dobrze byłoby to powtórzyć. Weźmy na ekran słowo quel i przypomnijmy sobie, jak mogliśmy go użyć przy różnych rzeczownikach. Gdy mieliśmy rodzaj męski, tak jak przy słowie âge, tutaj możemy użyć słowa garçon, to mamy po prostu quel garçon, który chłopak. To może być pytanie, quel garçon, ale wcale nie musi. Przecież po polsku też możemy powiedzieć ten, który tam idzie. I to przecież nie musi być wcale pytanie, może być to oznajmienie. A co gdybyśmy mieli słowo fille, czyli dziewczyna, rodzaj żeński? Wtedy dopiszemy do tego quel literki l e. Będzie to brzmiało bardzo podobnie, quel, może trochę bardziej wyraźna końcówka, natomiast brzmienie będzie podobne. Głównie chodzi o zapis. Quelle fille, która dziewczyna. A w liczbie mnogiej, jeśli będziemy mieli słowo chłopcy, to do słowa quel dopiszemy literkę s. Quel garçon. Brzmienie się nie zmieni. A gdybyśmy chcieli powiedzieć, które dziewczęta, to również do słowa quel, czyli tego żeńskiego, dodamy literkę s. I tutaj również brzmienie się nie zmieni. Quelle fille. I gdy mówiliśmy o tym słowie quel, który, jaki, wspomnieliśmy też o słowie dosyć z tym powiązanym, a mianowicie ce. My to tłumaczyliśmy na ten albo to. I gdy mieliśmy do czynienia z rzeczownikiem w rodzaju męskim, po prostu mówiliśmy ce, na przykład ce garçon. Bez problemu. Ale co gdybyśmy i tutaj mieli słowo fille? Jak powiedzieć ta dziewczyna? Wtedy musieliśmy użyć słowa cette. Tam już wyraźnie słychać tę końcówkę. Cette fille, ta dziewczyna. I gdy chodziło o liczbę mnogą, niezależnie od tego, czy mieliśmy garçon, czy fille, i tak mieliśmy jedno słówko ce. Czyli zobaczcie, tutaj nie ma rozróżnienia na męski i żeński w liczbie mnogiej. Jest tylko jedno. Za to uwaga, bo może zdarzyć się taka sytuacja, że będziemy mieli do czynienia ze słowem w rodzaju męskim, co prawda, ale zaczynającym się od samogłoski albo h niemego, czyli najczęściej też tak jakby od samogłoski. Na przykład słowo hotel, albo na przykład ami, tych słów może być mnóstwo. Co wtedy? Ciężko było powiedzieć ce hotel. Tak się nie robi. Wtedy wyjątkowo używamy formy cet, cet hôtel. A więc jeszcze raz tak robimy przy rodzaju męskim, który zaczyna się od samogłoski albo h niemego. A teraz wróćmy na chwilę na ekran te słowa garçon, fille oraz te same słowa w liczbie mnogiej. Co jeszcze mogliśmy dodać do tych słów? Mogliśmy powiedzieć o tym, że te osoby są moje, twoje, jego, też to potrafimy. No i zacznijmy od tego pierwszego słowa garçon. Gdybyśmy chcieli powiedzieć, że on jest mój, powiemy wtedy mon garçon. I jeszcze mała uwaga. Nie będzie to miało takiego znaczenia jak w języku polskim sympatii, mój chłopak, moja dziewczyna, w tym wypadku, tylko bardziej byłoby to takie znaczenie mój syn, moja córka w wypadku słów garçon, fille. Gdybyśmy chcieli użyć słowa mój chłopak, dziewczyna w charakterze sympatii, raczej użyjemy słowa copain, copine albo petit ami. A więc mój, w rodzaju męskim właśnie, będzie brzmiało mon. Gdybyśmy chcieli powiedzieć twój, zmieniamy tylko pierwszą literę. Damy ton. Oraz jego, jej to było jedno słowo. Son.
I gdy mieliśmy do czynienia z innymi rodzajami, na przykład żeńskim, słowo fi, mieliśmy słowo ma. I pamiętacie, to było proste, potem po prostu zmienialiśmy tak samo te pierwsze litery. Ta, fi, sa, fi. A w liczbie mnogiej mieliśmy też tylko jedną formę me, te, se. I tu jeszcze taka mała uwaga, gdybyśmy mieli słowo zaczynające się od samogłoski, na przykład ami, i weźmy oba słowa ami, męskie i żeńskie, czyli kolega, znajomy, ale też koleżanka, znajoma. Pamiętajcie, nawet jeśli mamy do czynienia z rodzajem żeńskim, i tak damy formę męską, mon. No i na końcu już powiedzmy o zaimkach akcentowanych. Ale zanim do nich przejdziemy, powtórzmy te, których nauczyliśmy się najpierw, czyli zwykłych zaimków osobowych. Tych, które używamy przy czasowniku. Dzisiaj użyliśmy ich mnóstwo. Mówiliśmy na przykład na początku je viens, tu viens, to są właśnie te pierwsze słówka, ja, ty. A więc mówiliśmy je, tu, il, elle. Pamiętajcie, używamy ich tylko przy czasowniku, nie samodzielnie. Nous, vous, il, elle. Po to dałem te kropeczki, żebyście pamiętali, zawsze po nich będzie jakiś czasownik, po to one właśnie są. Ale gdybyśmy chcieli właśnie użyć ich w jakimś innym kontekście, albo po prostu samodzielnie, tak zwyczajnie powiedzieć ja i tyle, to musimy użyć właśnie zaimków akcentowanych. Używaliśmy też ich po to, aby podkreślić, że to właśnie ja, ty, on, ktokolwiek to wykonał. Brzmiały one następująco. Moi, toi, lui, elle, czyli to się nie zmieniało, on, ona, nous, vous, to jak widzicie też się nie zmieniło, u, l. Tutaj mieliśmy też zmianę z jednej strony. Czyli widzicie, tak naprawdę tylko cztery słowa są inne. Podkreślcie sobie jakoś słowo lui, u, czyli on, oni. To myli się najczęściej. A na końcu ułóżmy parę dialogów, wykorzystując właśnie te zagadnienia, które dzisiaj powtórzyliśmy. Możecie czytać je razem ze mną albo zatrzymać film i spróbować sami. Tu viens de? Je viens de Pologne. Et toi? Moi, je viens de France. Jak to przetłumaczycie? Skąd pochodzisz? Pochodzę z Polski. A ty? Ja pochodzę z Francji. Tutaj właśnie mamy przykład wykorzystania tych zaimków akcentowanych. Pytamy się, a ty? Odpowiadając moi, wtedy mówiąc je viens, podkreślamy, że to ja właśnie pochodzę. Samą je viens przetłumaczymy po prostu pochodzę, a moi je viens, ja pochodzę. To podkreślenie. Où allez-vous? Je vais à Varsovie. Jadę do Warszawy. Niektóre miasta mają swoje własne nazwy w języku francuskim. Pochodzące tutaj akurat z łaciny. Varsovie, Krakowie, warto o tym wiedzieć. A teraz taki dialog. À quelle heure tu te couches? Je me couche à vingt-trois heures. Pamiętacie, co będzie znaczyło à quelle heure? Znaczyło to o której godzinie. Mamy tutaj właśnie słowo quelle, czyli która. O której godzinie tu te couches? Mieliśmy dzisiaj ten czasownik, o której się kładziesz. I odpowiedź: kładę się o dwudziestej trzeciej.
Łatwo zapamiętać, kiedy mamy na myśli o którejś godzinie, dajemy słowo à. Quel plat te plaît? Ce plat a l'air délicieux. Który posiłek, jaki posiłek te plaît oznacza podoba ci się. A druga osoba odpowiada, ten posiłek. I właśnie, co to będzie znaczyło a l'air? Dosłownie ma powietrze, ale o co może chodzić? We francuskim właśnie tak mówimy, że coś jakoś wygląda. A więc jeśli coś ma jakieś powietrze, w tym wypadku délicieux, domyślacie się, pyszne, smaczne, to znaczy, że wygląda smacznie. To jest bardzo ciekawe. Pamiętajcie, że to słówko, ten przymiotnik pyszny, smaczny, piękny, jaki byśmy tam nie dali, musi być w rodzaju męskim, bo słowo l'air jest w rodzaju męskim. Powiedzmy jeszcze, quel âge a ta sœur? Elle a douze ans. Ile lat ma twoja siostra? Ona ma dwanaście lat. I na końcu zróbmy taki dialog. Qui s'appelle Simon? C'est moi. Słowo qui oznacza kto. Pamiętacie czasownik s'appeler? Oznaczało nazywać się. Dosłownie się wołać. A więc kto nazywa się Szymon? C'est moi. To ja. Konstrukcja c'est to połączenie słówka, które już znamy, s, ze słowem również, które znamy, e. Czyli dosłownie to jest. C'est moi. To ja, to jestem ja. Mam nadzieję, że teraz wszystko, czego się dotychczas nauczyliśmy, jest jasne. Jeśli miło Wam się oglądało, zostawcie coś po sobie. Wtedy z kolei mi będzie bardzo miło i do zobaczenia. A bientôt.